Dwa słowa zawodnika Marcela Kramarczyka po meczu z Kraków Kings. Po pierwsze, jak oceniasz Kraków Kings po dzisiejszym wystąpieniu?
Bardzo twarda drużyna, świetnie grali na linii wznowienia akcji. Ciężko się przeciwko nim grało. No, chłopaki w ogóle nie stracili rozpędu przez ten rok pauzy, wyszli tak, jakby nie mieli żadnego roku przerwy i zagrali świetne spotkanie. Nie można im dzisiaj niczego odmówić.
Dobra, i drugie pytanie, jak oceniasz przygotowanie Silesia Rebels i całe zgranie się drużyny?
No ewidentnie brakuje czegoś jeszcze. Myślę, że są detale, które są do dopracowania. No było troszeczkę błędów, zarówno po ofensywnej i defensywnej stronie w egzekucji, w wykończeniu akcji, ale mamy tydzień na to i miejmy nadzieję, że uda się to poprawić, zrealizować na tyle, żeby wygrać z Mets w niedzielę.
Proszę opowiedz nam, dzisiaj inauguracja, na pewno sobie bardzo ostrzyliście zęby, no niestety nie wyszło po waszej myśli. Bardzo emocjonujący pojedynek, można powiedzieć dzisiaj.
Tak, a tutaj każda drużyna na pewno chciała wygrać. Tutaj było wiele power rankingów przed tym meczem, co są de facto nieistotne. To po prostu kilku ludzi sobie układa swój schemat, jakby oni to widzieli. Kings przyjechali tutaj, tak jak mówiłem wiele razy, zdeterminowani, nie grali rok, bardzo chcieli wygrać ten mecz, bardziej od nas, tak się to zakończyło. Nam brakowało wykończenia. Dobrze zaczynaliśmy mecz, fajnie w niego weszliśmy, przejęliśmy piłkę, ale no mężczyznę poznać po tym, jak kończy, tak? Jeżeli my potrafimy fajnie zacząć, ale nie potrafiliśmy tego wykończyć, nie zasługiwaliśmy dzisiaj na zwycięstwo. To jest to, co de facto myślę po tym meczu, że Kings bardziej chcieli to wygrać. To nie ma dwóch zdań. Takie decyzje, nie inne były podjęte. Tyle, jeżeli mogę krótko skomentować ten mecz, tak to wyglądało.
Sezon dopiero się rozpoczął, sporo młodej krwi w zespole również, prawda? To pora na dotarcie jeszcze takie ostateczne?
Znaczy, czas na dotarcie był przed sezonem. Teraz jest czas na takie doszlifowanie, na ostatnie polerowanie tego wszystkiego, co udało nam się stworzyć przez ten off-season. Jest naprawdę mega, mega paka, fajni chłopacy są. Fajnie się to zaczyna układać. No niestety porażka nam pokrzyżowała plany, bo inaczej to miało wyglądać. Mieliśmy świętować, celebrować, bawić się oczywiście w odpowiedni możliwy sposób dla siebie, ale Kings wygrali zasłużenie, za co gratuluję chłopakom z Krakowa, bo naprawdę świetny mecz dali, świetna reklama futbolu amerykańskiego, to musiało się podobać. Bardzo chcieliśmy wygrać, niestety tak się to udało. Mamy tydzień, jeżeli się nie mylę, tak, tydzień na poprawę błędów i za tydzień jedziemy do Warszawy z Warsaw Mets spotkać się u nich w Warszawie. Tam pewno będzie dużo cięższy mecz. Mają, że tak powiem, są w tym cugu, tak? Grali w zeszłym sezonie, ciężko się z nimi grało w zeszłym sezonie. Mają sobie coś sporo do udowodnienia, bo im nie szło również w zeszłym sezonie, tak jak Rebels w poprzednim, także naprawdę to będzie równie zacięty mecz. Jestem przekonany, że tak będzie wyglądało.